Cześć, witam Was wszystkich kochani serdecznie, dzień dobry i dzisiaj sobie pogadamy o filmie Na Noże. Pogadamy w sposób bezspoilerowy. I tutaj zrobiłem kropkę, bo zastanawiałem się przez kilka chwil, czy robić właśnie recenzję spoilerową, czy bezspoilerową, bo ten film nie jest filmem jakimś takim najnowszym. Ale jest filmem ciekawym, filmem detektywistycznym, więc myślę, że wiele z Was jeszcze go nie widziało. Mi akurat ten film został polecany już wiele razy przez moich znajomych, natomiast jakoś tak nigdy się za niego nie zabrałem. Ale ostatnio to zrobiłem i dlatego chciałem teraz z wami pogadać bezspoilerowo. Co tam możecie znaleźć i czy warto, czy nie warto. Według mnie to jest tylko moja subiektywna opinia. Każdy ma swoją. Także pogadamy bezspoilerowo. Film Na Noże. Film z dwa tysiące siedemnastego roku. Był na różnych tam platformach streamingowych, właściwie jest na różnych platformach obecnie. Obecnie można znaleźć go na Amazon Prime. Więc jak ktoś go, go, go nie widział, to tam na pewno go znajdzie. Ale nie wiem też do kiedy, bo z tego co czytałem, to Netflix wykupił prawa do kolejnych, kolejnych sezonów, kolejnych części. Więc yy, na razie jest na Amazonie, a potem pewnie będzie na Netflixie. Znaczy druga część na pewno będzie na Netflixie, a czy pierwsza, to się okaże. Dobra, do brzegu. Film jest filmem typowo detektywistycznym, taki troszeczkę Sherlock Holmes. Natomiast jest w fajnej konwencji pokazany. Pierwsze minuty filmu, a film trwa dwie godziny, więc też tak miejcie to na uwadze, jak zabieracie się za niego. I też uważam, że warto go obejrzeć na raz. Jak się zrobi przerwę od niego i się odejdzie, nie wiem, i się zakończy na drugi dzień, to troszeczkę się tak wybijecie z rytmu. Ja właśnie tak zrobiłem, że musiałem zrobić przerwę i potem na drugi raz obejrzałem. Ale wybiło mi to trochę z rytmu, z tej zagadki detektywistycznej, bo potem miałem swoje tropy i się okazało, że tych tropów, te tropy gdzieś tam pozapominałem. Mm, akcja w ogóle filmu dzieje się w takim jakimś pięknym, dużym, wielkim, ogromnym domu. I jednym z głównych bohaterów jest taki pan, starszy pan, który jest takim dziadkiem właściwie. On świętuje osiemdziesiąt pięć, nie, osiemdziesiąte piąte urodziny, tak, się świętuje. Robi tam imprezę dla rodziny i okazuje się, że tej właśnie nocy ginie. Jego opiekunka, pielęgniarka znajduje go tam martwego w łóżku na drugi dzień. No i e, policja przyjeżdża zbadać sprawę, no i oczywiście e, myślą, że to wszyscy, że to jest samobójstwo i nie ma co tam badać żadnej sprawy.
No ale nie wszyscy tak myślą, bo jest pewien detektyw, który tak nie myśli i który każdego e, z osobna, którzy brali udział w tej całej imprezie na osiemdziesiąte piąte urodziny tego pana. A ten pan jeszcze tak notabene dodam, że jest, yy, znaczy był, <laughs> bo potem umarł, jest yy, pisarzem, znanym pisarzem, więc pisze, pisze takie też yy, tego typu kryminały, właśnie takie powieści i z tego żyje i ma wielki majątek. Więc wiadomo, że jak umarł, no to kwestia też testamentu, nie? Komu co tam przepisze. Więc cała jego rodzina osobno jest przepytywana. W scenerii właśnie jest takie koło z takimi nożami. I, i tak tylko na marginesie dodam, że, że tam te noże są właśnie tytułowe noże. Detektyw to jest rola grana przez yy, Craiga. I powiem wam, że tym, tą rolą mnie absolutnie kupił. Ja do tej pory yy, Daniela Craiga kojarzyłem tylko i wyłącznie z tych najnowszych Bondów. Natomiast tutaj uważam, że wypadł zdecydowanie lepiej niż w Bondach. Pasuje idealnie jako detektyw i ta jego rozkminy, ta jego tajemniczość, czy on kogoś podejrzewa, czy wie ewentualnie, czy to mógł ktoś zrobić z rodziny, czy mógł go zabić. Bo oczywiście na początku widzimy, że to było samobójstwo, no ale potem krok po kroku widzimy tropy właśnie tego, tego detektywa, który twierdzi, że to absolutnie nie było samobójstwo i tak razem z nim podążamy za tą fabułą. I mamy tam absolutną w ogóle, a propos też aktorów, jeszcze dodam, że tam jest gwiazda hollywoodzka i, i nie chcę wymieniać wszystkich z imienia i nazwiska, ale jak obejrzycie ten film, to na pewno zobaczycie, że każdy z nich po prostu jest znanym aktorem, którego kojarzycie z innych filmów. I każdy z nich po prostu odegrał swoją rolę i tutaj absolutnie nie ma się do czego przyczepić. Mówię o Danielu Craigu, bo jest jednym z głównych bohaterów, właściwie głównym bohaterem i, i o nim, o nim właśnie poświęcam więcej czasu na niego. No i jak to się dzieje dalej, tak? Widzimy typowy film detektywistyczny i śledzimy poczynania detektywa i jesteśmy wodzeni za nos. Co chwilę gdzieś tam jakieś tropy się pojawiają, co chwilę jakieś takie nowe, mm, nowe elementy, które mogłyby wpłynąć na to, że to jest właśnie ten, ten członek rodziny jest osobą, na której najbardziej zależało, aby zabić tego swojego tatę, dziadka, w zależności kim tam był dla niego. I do samego końca powiem wam, że kompletnie nie zgadłem. Kompletnie nie zgadłem i twórcy mnie oszukali i dlatego uważam, że to jest fajny film. Ten film co pięć minut zmienia tropy, więc yy, obejrzyjcie go spokojnie sobie do końca. Tak jak powiedziałem, najlepiej na jeden raz, bo uważam, że wtedy najlepiej pochłonąć tą fabułę w całości. I jestem też ciekaw, czy was też twórcy będą yy, wodzić za nos. Mnie absolutnie tak. Miałem kilka tropów i żaden Żaden nie był trafiony. No i myślę, że to tyle bezspoilerowo. Nie chcę tam wchodzić w szczegóły. Tak jak powiedziałem, typowo detektywistyczny film. Jak dla mnie to taka mocna ósemeczka osiem na dziesięć. Bardzo mi się podobał, dobry klimat. Troszeczkę też delikatnej tam takiej komedii się wkrada. No, Sherlock Holmes, ale troszeczkę w innym wykonaniu. No i tyle z mojej strony. Jestem ciekaw też waszych opinii, bo pewnie wielu z was widziało właśnie film Na Noże i, i czeka na kontynuację. Ja też czekam na kontynuację, na pewno obejrzę. Jak obejrzę, to wrzucę swoją recenzję, swoją opinię na temat tego filmu, nowego filmu. Więc jak widzieliście tą pierwszą część Na Noże, dajcie znać w ogóle, czy wam się podobała i czy, czy też tak jak ja byliście zwodzeni za nos i, i mieliście inne tropy. No dobra, tyle z mojej strony. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmiku na kanale Bez Montażu. Pa, pa!